Pokażę teraz, jak korzystać z pilota, kiedy sterownik schodowy mamy już skonfigurowany i jest on gotowy do działania. Pilotem możemy wybierać efekty lub włączyć oświetlenie na stałe. Aby włączyć oświetlenie na stałe, wciskamy jedynkę na górze pilota i w tym momencie schody świecą nam się cały czas, niezależnie od czujniku ruchu. Aby przejść w tryb automatyczny, naciskamy zero. Możemy wybrać efekt, jaki ma się pojawić, kiedy osoba wejdzie na schody. Każde przyciśnięcie przycisku wyzwala efekt od początku, tak abyśmy mieli podgląd, jak on będzie wyglądał podczas normalnego użytkowania. Proszę zwrócić uwagę, że w przypadku aktualnie wybranego efektu nie ma tła, to znaczy jeśli nikt nie korzysta ze schodów, są one kompletnie ciemne, a jeśli ktoś wejdzie, rozświetlają się. Mamy możliwość włączenia oświetlenia na stałe, jeśli nikogo nie ma, z tym, że ze zmniejszoną intensywnością. Robimy to naciskając na dole pilota przyciski zero i jeden na pierwszej strefie. zero przyciemnia, a jedynka rozjaśnia. I teraz mamy lekkie podświetlenie, kiedy nikt nie korzysta ze schodów, a jeśli ktoś wejdzie, to pojawi się animacja. Należy pamiętać, że nie wszystkie efekty umożliwiają kompletne wyłączenie tła. Ten akurat umożliwia, mogę ściemnić do zera to tło. I jeśli nie korzystamy ze schodów, to żadnego oświetlenia nie ma. Lecz przełączę teraz na inny efekt. No, tutaj jest efekt, który już w tle ma takie gwiazdki zapalające się i nie można ich zupełnie wyłączyć. Mogę je tylko rozjaśniać i ściemniać. Na filmie to i tak będzie pewnie słabo widać. Ale to tło pozostaje cały czas. Więc aby uzyskać efekt kompletnego wyciemnienia, trzeba najpierw wybrać odpowiedni, naciskając S plus, S minus, taki, który umożliwi przyciskami tutaj na dole pilota zero jeden ściemnienie tła do zera. To tło zmienia kolor, a kiedy osoba wejdzie na schody, pojawi się tutaj animacja w postaci oświetlenia białego. Tutaj pojawiła się w ten sposób, przełączę na następny tryb, pojawia się w ten sposób i znika. Więc do wyboru mamy wiele różnych wariantów. Teraz przejdę dalej. Tu jest efekt, kiedy po rozwinięciu się schodów pojawia się tęcza i w przypadku tego efektu mogę wyłączyć podświetlenie stałe. O, teraz nikogo nie ma. Mogę zgasić zupełnie i dopiero jak ktoś wejdzie, zostanie wyzwolony taki efekt. Mamy też w sterowniku efekty klasyczne, znane ze zwykłych sterowników schodowych. Teraz do nich dojdę. One gdzieś tutaj dalej powinny być. Mamy tutaj może jeszcze nie to, nie to.
O, to jest efekt znany ze zwykłych sterowników, czyli stopnie nie są animowane, po prostu po kolei zapalają się i gasną. Z tym, że mamy tutaj do wyboru jeszcze opcję, kiedy one się rozjaśniają płynnie i gasną płynnie. Jest to po prostu jeden z efektów. W to wybieramy S minus S plus, tak jak powiedziałem. Dodatkowo każdy efekt umożliwia regulację koloru, za wyjątkiem efektów tęczowych, gdzie wszystkie kolory są widoczne cały czas. Wybiorę sobie powiedzmy efekt animowany taki. I teraz tym kołem na pilocie mogę ustawić kolor. Mogę też wybrać kolor biały, ustawić jego temperaturę barwową od zimnej do ciepłej oraz w przypadku koloru regulować jego nasycenie. Tutaj tym suwakiem, przesuwając w dół, uzyskuję kolory bardziej nasycone, przesuwając do góry kolory robią się pastelowe. Oczywiście jest jeszcze regulacja jasności i odbywa się ona tym suwakiem z prawej strony.